Dzień dobry, będę miała przyjemność poprowadzić dla Państwa kurs programu archicad 18. Zapoznanie się z obsługą programu daje dostęp do szerokiego wachlarza narzędzi projektowych. Na podstawie projektu wielorodzinnego budynku mieszkalnego omówię wszystkie funkcje programu niezbędne do jego stworzenia. Program daje możliwość szczegółowego opracowania elementów, takich jak rzuty, przekroje, elewacje czy detale, a także modelu 3D. Do dyspozycji oprócz zestawu wszystkich odcinków kursu dostaną Państwo dodatkowo plik DWG z podkładem działki oraz pliki PDF z rzutami poszczególnych kondygnacji, na których będzie bazować nasz projekt. Załączony jest także plik programu archicad 18, zawierający finalny stan projektu na zakończenie kursu. W folderze PDF znajdują się wszystkie wykonane w programie rysunki budowlane. W folderze JPG znajdują się te same rysunki, jednakże z rozszerzeniem JPG. Otrzymają także Państwo plan kursu, na którym wypunktowane są wszystkie elementy omawiane po kolei w kursie. Rozpoczynając od konfiguracji programu i jego podstawowych funkcji, przejdziemy do elementów konstrukcyjnych, a następnie obiektów biblioteki programu. Przedstawione zostaną również sposoby końcowego opracowania rysunków technicznych i przygotowania ich do eksportu lub wydruku. Ostatni z odcinków poświęcony jest możliwościom tworzenia wizualizacji. Dla porównania zapoznamy się z wewnętrznym renderingiem Archicada oraz programem Artlantis Studio, który umożliwia tworzenie wysokiej klasy wizualizacji na podstawie eksportowanego z Archicada pliku. Dziękuję za uwagę i zapraszam do skorzystania z kursu.